Siemaneczko, witajcie serdecznie. Stoję teraz właśnie przed nagrobkami Candulhallowa, gdzie znajdziemy Trybunał Mordu. Mam troszeczkę inny skład tutaj. Widzicie, mam Minsca i Jaheirę teraz.
Swift as my feet can carry me.
Zrobimy z nich zabójców. Jak nam się uda oczywiście. Percepcja porażka wszyscy, tak? Nie, jeszcze mamy. I już nie mamy. Weźmy kogoś silniejszego może, bo blokują się nawzajem.
At your command. Into position.
<laughs> Fajnie, nie?
No one's stopped me yet. With haste.
Tak więc otworzyliśmy przejście. Poszukiwaczem. Jeśli szukasz Trybunału, niechaj śmierć cię poprowadzi. Wszak co kryje się za śmiercią jak nie morderstwo?
The locked door has red text on it reading, "All are waited, all are embraced.
Na zamkniętych drzwiach widnieje czerwony napis. Wszyscy są oczekiwani, wszyscy są witani, nikt nie ucieknie.
None shall escape."
Wypowiedz hasło. Sicarius. To, czy będziecie tutaj walczyć, czy nie, zależy od was. Ja nie byłam tu jeszcze z Jaheirą i Minsciem jednocześnie. W sumie to byłam tu tylko z Jaheirą. Widzicie, jaki klimacik? <laughs> Nawet w beczkach czaszki.
Present me well from gifts thine own, or I shall rend thy flesh from bone.
Dar przynieś mi wielkiej wartości lub na proch zetrę ciało twe i kości. Chcę coś sprawdzić tylko. Wybór postaci. Bo mam nią woreczek z dłońmi.
Chcę go wyrzucić i zobaczyć, czy wystarczy mi sama dłoń Gale'a, którą mam w ekwipunku. Od samego początku, tak jak tylko mu ucięłam ją przy portalu. Zabiłam, żeby się tu znaleźć. Jako dowód przynoszę dłoń ofiary.
A grasping hand, an offering vile.
Plugawe wotum twe przyjmuję. Wejdź i podejmij pana grozy próbę.
Enter now the Dread Lord's trial.
Czyli wystarczy sama ręka Gale'a. Na to wychodzi, no. Zabrał nam ją? Nie.
How much farther can I go?
To, co strzeże, patrzący, czyhający. No to chodźmy przed ten trybunałek.
You gaze upon murder's progeny, child.
Patrzysz na potomstwo pana mordu, dziecko. Jego najbardziej niegodnych zaufania wyznawców.
His faithful departed.
Jego wiernych umarłych.
Prodigal servants, each returned to do his bidding eternally.
Marnotrawne sługi przywrócone do życia, by ponownie służyć mu przez wieczność.
This is the court of the Dread Lord's Tribunal.
Znajdujesz się przed trybunałem pana grozy. Ja jestem jego strażnikiem.
I am its custodian. Here come those who seek to transcend, aspirants of his most profane order, the would-be unholy assassins of Bhaal.
Przychodzą tu ci, którzy pragną zrzucić okowy śmiertelnego świata. Pretendenci pragnący dołączyć do bluźnierczego zakonu, kandydaci na potępionych skrytobójców Bhaala.
But these are not aspirants.
Lecz oni nie są pretendentami.
You have brought traitors of Bhaal into our midst.
Przyprowadziłaś nam zdrajców Bhaala.
Harper one, the abdicating hero.
Harfiarska gnida, bohaterka, która czmychnęła. Pod twoją nieobecność miasto się zmieniło.
Your keen sense of this city has withered in your absence.
Tak bardzo, że przestałaś je rozpoznawać.
And you, man of stone, as you stood a statue, a helpless ornament, your city warped, changed, became ripe for the plucking.
A co do ciebie, człowieku z kamienia, gdy ty tkwiłeś na postumencie jako bezsilna dekoracja, twoje miasto zmieniało się, staczało. Dojrzało w końcu do upadku.
Sarevok, Bhaal's least favorite son.
Sarevok, najmniej ulubiony z synów Bhaala, wciąż uczepiony ojcowskiej nogawki, jak widzę.
Still tied to daddy's apron strings, I see.
You disappoint me, child of murder.
Rozczarowujesz mnie, dziecię mordu. Spodziewałem się czegoś więcej po twoim powrocie.
I expected more of your return.
Sarevok Anchev, a Bhaalspawn who failed to become chosen long ago.
Sarevok Anchev, pomiot Bhaala, który przed wielu laty nie zdołał zostać wybrańcem.
Spilled stain of father's divine essence left out to dry.
Zaschnięta plama boskiej esencji ojca.
And yet the history he shares with your companion seems to run almost as deep as your own.
Zdaje się jednak, że z twoim towarzyszem łączy go historia równie długa jak z tobą.
What purpose do you have in bringing these heretics to the court of Bhaal?
W jakim celu przyprowadzasz tych dwoje heretyków do sądu Bhaala? Mów, albo twoim ostatnim słowem będzie śmierć.
Speak, or death will be your final word.
Zaraz, skąd wy się znacie?
Simple.
Nic prostszego.
We beat him about the brow and butt until he was dead.
Tak długo okładaliśmy go po łbie i tyłku, aż zdechł.
Sarevok once fancied himself Bhaal's chosen, until we put him in his place.
Sarevok kiedyś uważał się za wybrańca Bhaala, aż pokazaliśmy mu jego miejsce w szeregu. Nie musisz się wstydzić, że go nie pamiętasz.
Feel no shame for forgetting him.
Historia też o nim zapomni.
History shall do the same.
These two have long meddled in my affairs and my father's.
Ci dwoje od dawna mieszają się w moje sprawy i sprawy mojego ojca. Nie jesteśmy tu po to, żeby rozdrapywać stare rany. Szukam drogi do świątyni Bhaala.
Do not parley with this madman.
Nie próbuj nawet negocjować z tym szaleńcem.
Sarevok once had his chance to taste of goodness.
Sarevok otrzymał niegdyś szansę, by poznać smak dobra, ale je wypluł.
He spat it back out.
Teraz może posmakować skórzanego buta.
Now he may taste boot leather instead.
You speak of the past.
Mówisz o przeszłości, ja patrzę w przyszłość.
I speak of the future.
Co ty powiesz, pretendentko?
Well, aspirant, do the shades of yesterday speak for you too?
Czy ty też tkwisz głęboko w cieniu przeszłości?
There are two paths to the Temple of Bhaal.
Do świątyni Bhaala wiodą dwie ścieżki. Możesz spisać świadectwo swojej wiary krwią swoich ofiar albo zostać ofiarą samemu.
To carve your devotion into flesh, or to be the carcass that is carved upon.
Odpowiadam za siebie, Sarevoku, a Minsc i Jaheira odpowiadają przede mną. Nie będą sprawiać kłopotów. Przyprowadziłam tu tych dwoje jako ofiary dla Bhaala. Znajdziemy inny sposób. Chcesz zabić tego starca, czy ja mam to zrobić? Jedyneczkę weźmiemy.
You make promises that aren't yours to Making that they're breaking does not break something more.
Składasz obietnice za innych, nie pytając ich o zdanie. Bacz, aby skończyło się tylko na ich niedotrzymaniu.
No, if Minsc is certain of one thing, it is that he very much plans on being a problem for Sarevok.
Jeśli Minsc jest czegoś pewien, to tego, że na pewno chce sprawiać kłopoty Sarevokowi.
I know these two well.
Znam tych dwoje bardzo dobrze, podróżowałem w ich towarzystwie.
I have traveled in their company.
Jeśli można cokolwiek o nich powiedzieć, to tylko tyle, że nie uznają nad sobą nikogo.
Whatever else may be said of them, they answer to no one but themselves. It seems there is some disagreement on who is master here.
Zdaje się, że panuje wśród was spór co do tego, kto faktycznie wam przewodzi. <laughs> Ja przewodzę, ty za mną podążasz. Śmiesz kwestionować słowa pana pogromców? Występy, nakaż gestem uklęknąć. To nic nie znaczy, zależy ci tylko na tym, by ta absurdalna ceremonia wreszcie dobiegła końca. Dobrze, Sarevoku, jeśli nie usłuchają, posłużą na ofiarę. Nie da się ciebie oszukać, Sarevoku. Tak naprawdę zastanawiamy się, któremu z nas przypadnie przyjemność zabicia cię. No co, występy próbujemy? Jak? No nie no, minusik. Jedynkę bierzemy. Zatem śmierć?
Is it to be death, then?
Lepsze to niż obserwowanie tego ohydnego rodzinnego spotkania po latach.
A better alternative to watching the sick family reunion.
You have shown us the color of your blood.
Pokazałaś nam, jakiego koloru krew w tobie płynie, bo zastanawia się, czy nie powinniśmy byli ci jej upuścić.
Boo wonders if we had been wiser to spill it on the ground.
I never thought I'd see this.
Nie sądziłem, że kiedykolwiek to zobaczę.
The Harper and the idiot ranger brought to their knees before me.
Harfiarka i gamoniowaty łowca rzuceni przede mną na kolana.
The violence pleases Bhaal.
Przemoc cieszy Bhaala.
The domination pleases me.
Dominacja cieszy mnie. Twoi niewolnicy mogą wstać, by lepiej widzieć.
Your slaves may stand, the better to bear witness. You are something truly glorious, child.
Jesteś prawdziwym darem, dziecko.
Are you here to have your vengeance on my granddaughter, Orin?
Przychodzisz, żeby zemścić się na mojej wnuczce Orin? Orin to twoja wnuczka?
She is the child of my child, and your bloodkin.
Jest dzieckiem mego dziecka i twoją krewną.
But she only seeks the Bhaalian favor you were born to inherit.
Ale ona chce tylko przychylności Bhaala, którą ty dziedziczysz z mocy urodzenia.
She may have usurped your place, but all her rites and rituals will never match her to your natural gift.
Mogłaby próbować zająć twoje miejsce, ale jej rytuały i nabożeństwa nigdy nie zrównają się z twoim wrodzonym darem.
Bhaal is about to name a new chosen.
Bhaal wkrótce namaści nowego wybrańca. Walkę o ten zaszczyt stoczycie ty i Orin, a ona musi się jeszcze wiele nauczyć.
All is between you and my granddaughter, Arin, now. And Arin has much to learn. Our Lord does not care for beauty.
Nasz Pan nie dba o piękno. Bhaala interesuje wyłącznie śmierć.
Bhaal cares only for death.
Śmierć dziesiątków i setek tysięcy istot.
Death in numbers. Death in droves. It is a lesson Arin will only learn in death.
Orin tę lekcję przyswoi sobie dopiero, gdy sama umrze. Zastanawiam się, czy to ty jej udzielisz?
I wonder if you will be the one to teach her.
Sama już rzuciła mi wyzwanie. Stoczymy pojedynek na śmierć i życie.
She seeks to sacrifice you in our father's temple.
Pragnie złożyć cię w ofierze w świątyni naszego ojca.
She dreams that your corpse will be her masterpiece.
Marzy o tym, by twoje truchło stało się jej arcydziełem, ale zapomina, że przed wypadkiem to ty byłaś prawdziwą mistrzynią.
But she forgets, before your incident, you were the true master. You were murder, pure murder.
Byłaś mordem, czystym mordem. Niepotrzebne były ci żadne ekscesy i pretensje.
No excesses, no pretensions. I believe you will be the one to slay Orin.
Wierzę, że Orin zginie z twojej ręki.
And when you do, remember Grandfather Sarevok.
A gdy to zrobisz, wspomnij dziadka Sarevoka. Wspomnij pomoc, której ci udzielił.
Remember how he helped you.
Wróć do niego i uracz go krwawą opowieścią o swoim zwycięstwie.
Return to visit him and tell the blood-drenched tale of your victory. We have a sacrifice prepared for you, child of murder.
Przygotowaliśmy dla ciebie ofiarę, dziecko mordu. Uczcijmy wspólnie twoje narodziny.
Let us celebrate your becoming.
Ciekawe, co powiedzą, nie?
Play whatever part you must to get us closer to Orin's stone.
Odgrywaj taką rolę, jaką chcesz, byleś nas tylko doprowadziła do kamienia Orin.
It is not for me to question.
Nie kwestionuję twoich decyzji.
Only to remind you that it is a part.
Przypominam ci tylko, że to jest rola.
A Minsc?
My hamster dislikes this, but I have assured him you have some purpose to this play acting.
Mojemu chomikowi się to nie podoba, ale zapewniłem go, że to z twojej strony tylko pozory dla osiągnięcia celu.
Yes?
Zgadza się? W ten sposób dotrzemy do Orin. Zaufaj mi.
Of course I trust you, my friend.
Oczywiście, że ci ufam, ale pamiętaj.
But remember, Minsc bent the knee as you asked.
Minsc spełnił twoją prośbę i padł na kolana, ale wszystkie cztery łapki Boo są wyprostowane i gotowe zaatakować Sarevoka w czułe miejsce.
All four of Boo's little legs remain upright and primed for Sarevok's tender parts.
Chomik jest świetny. A właśnie, chomiczek.
Day, another Dajem.
Jak mamy Minsca, nie zapominajmy, żeby przywołać sobie Boo, nie? Świetny jest.
Let's move. Light on my feet.
Come, child of Bhaal.
Pójdź, dziecię Bhaala. Złóż podziękowania swojemu ojcu za narodziny, a dzięki temu odrodzisz się na nowo.
Offer thanks unto your father for your birth, and in so doing, be reborn anew. Slaughter this celestial being.
Zarżnij tę niebiańską istotę, rozlej jej krew otchłań, a przez wymazanie jej dobroci dostąpisz wywyższenia.
Spill its blood into the void, and through eradication of its goodness, be exalted.
Zagra symfonię wrzasku na własnej trąbie. Udusić ją jej własną trąbą. Tak, tak. Albo będzie z tego doskonała para sztyletów z kości słoniowej. Imię mojego ojca poświęcę to stworzenie. Poleje się krew Sarevoku. Zamorduję cię. Trójeczka?
Spare no violence for the Dreadlord's grace, and savor every moment of the creature's slaughter.
Nie szczędź brutalności na chwałę Pana Grozy. Delektuj się każdą chwilą mordu tej istoty. No dobrze. Ile on ma życia? 52.
Someone will stop you, Bhaalist. When they do, it hurts. Follow your battle cries, fiend, and wash them down with steel!
Czy ona jako paladyn może zabić w ogóle? Ciekawe. Chyba nie mogła.
Behold, Father Bhaal, your lost child, bathed anew.
<laughs> Spójrz, ojcze Baalu, twoje zaginione dziecię ochrzczone na nowo. Powstań, potępiona skrytobójczyni.
Arise, unholy assassin.
His most unholy will be done.
Niech się stanie jego krwawa wola.
Another walks in Bhaal's bloody footsteps.
Nowy wybraniec podąża krwawym śladem Bhaala. Zdaje się, że wasze ostrzeżenia nie zostały wysłuchane, bohaterowie wrót Baldura.
It seems your warnings were not heeded, heroes of Baldur's Gate. I must admit, it brings me pleasure to baptize an unholy assassin in your presence, noble heroes.
Muszę przyznać, że to dla mnie wielka przyjemność ochrzcić potępioną skrytobójczynię w waszej obecności, szlachetni bohaterowie.
Do not presume any would follow your path, Sarevok.
Nie łudź się, że ktokolwiek podąży twoją ścieżką, Sarevoku. Pokazałeś im przecież jej smutny i pozbawiony znaczenia kres.
After all, you've shown them its sad and meaningless end.
Our friend is not like you were, Sarevok.
Nasza przyjaciółka nie jest taka jak ty, Sarevoku. W przeciwieństwie do ciebie, kiedy Bo rozmawia z nią o dobroci, nie robi takiej głupiej miny, jakby miała za chwilę kichnąć.
When Boo speaks to her of goodness, she does not get that stupid soon-to-sneeze look on her face as you used to.
A word of advice, unholy assassin.
Jeśli mogę coś doradzić, potępiona skrytobójczyni,
Wrap your leash tighter about your slaves, lest their belligerence undoes you.
skróć swoim niewolnikom smycz, w przeciwnym razie ich buntowniczość ściągnie na ciebie zagładę.
The reasons matter not.
Powody nie mają znaczenia, niebianka nie żyje.
The Celestial is dead.
Ofiara została złożona.
The offering is made. The discards of history may yet find their true purpose in Bhaal's service.
Wyrzutki historii być może znajdą jeszcze godny cel w służbie Bhaalowi.
As followers of a Bhaal spawn, take this amulet, child, and return it to your father's chamber.
Jako podwładni pomiotu Bhaala. Weź ten amulet, dziecko, i zanieś do komnaty swego ojca.
Cleanse the temple of Orin's girlish shrines, and bring your primal slaughter back to Bhaal.
Oczyść świątynię z dziewczęcych kapliczek Orin i złóż Bhaalowi w ofierze swoją pierwotną rzeź.
There is nothing more I can teach you, but if you bring about her death, return to me.
Niczego więcej nie mogę cię już nauczyć, ale jeśli ona zginie z twojej ręki, wróć do mnie. Będziemy razem cieszyć się boską pamięcią.
We shall revel in the divine memory together, as family.
Jako rodzina.
A spasm grips your chest.
Czujesz w piersi gwałtowny uścisk, siły cię opuszczają, w twoim wnętrzu otwiera się pustka, paladynko.
Your strength falters. An emptiness grows within you, Paladin.
Coś zostało utracone.
Something has been lost.
You have broken Paladin.
Złamałaś przysięgę, paladynko.
At the close of day, I will be waiting for you.
Gdy nadejdzie koniec dnia, będę na ciebie czekał.
We have much to discuss.
Mamy wiele spraw do omówienia. Nie chcę, żeby miała złamaną przysięgę, więc ja sobie później to wczytam, ale wszystko będzie tak samo z wyjątkiem tego, że ona nie zabije Valerii. Bo to tylko i wyłącznie dlatego się stało. Priorytety śledztwa.
Śledcza Valerio. Oto twoje trzy zadania na ten dekadzień. 612. Widoczny statek objęty plagą w nieczynnych dokach. 655. Morderca odcinający dłonie. 657. Śmiertelny wypadek sługi fal w porcie, który głos Baldura ochrzcił mianem sprawy starego Holmesa. Spośród nich najważniejszym zadaniem jest numer 655, czyli seryjny zabójca, i to nie tylko dlatego, że dalsze działania mordercy stawiają nas w złym świetle. Złap tego drania. Płomienna Liara Portyr. W porządku, no.
We cannot allow Gale to go through with Elminster's ludicrous plan.
Nie możemy pozwolić, żeby Gale zrealizował ten idiotyczny plan Elminstera.
Destroying the Absolute before we fully understand it would be madness.
Zniszczenie Absolut przed jej pełnym zrozumieniem byłoby szaleństwem. Chyba troszeczkę nie ten akt. W ogóle Gale nie żyje od samego początku. Nie wiem, co nowy patch, to coś tam naprawią, ale namieszają troszeczkę.
You wish to consult me?
No nie mamy nic więcej na ten temat.
We've done what we came to do.
Zrobiliśmy to, po co tu przyszliśmy i wszyscy jesteśmy tym zbrukani.
We're all of us sullied for it.
Sprawmy, żeby to coś znaczyło.
Let us make it worth it.
Zetknęłaś się z Sarevokiem.
Nothing so grand.
To nic takiego. Kolejny słaby pomiot bhaala, który usiłował wspiąć się po słabe po trupach innych.
He was just another broken little Bhaal who tried to clamber to glory over the corpses of others. There was a time when he might have made more of himself.
Był taki czas, gdy mógł osiągnąć coś więcej. Miał po temu okazję, po tym jak go obaliliśmy.
He was certainly given the chance after we threw him down, but he slunk back into his father's shadow instead.
Ale zamiast tego zniknął w cieniu ojca. Nie da się o nim nic więcej powiedzieć.
There is nothing more to say of him.
Do you feel it, Boo?
Czujesz to, Bo?
The path of virtue beneath my boots once more.
Znów podążam ścieżką prawości, bo i ja mamy wobec ciebie dług, przyjaciółko.
Boo and I, we are in your debt, my friend.
A ten znowu utknął na tym, że go uratowaliśmy. Chociaż ta rozmowa już była przeprowadzona z nim. I tutaj, jeżeli zostaniecie skrytobójcą,
Spawn, you speak to another of your fallen family.
w pomiocie rozmawia z przedstawicielem swojej upadłej rodziny. Otuchy dodaje mi znowu widok dziecka przepełnionego potencjałem.
It is heartening to see a child once again brimming with promise. All us wretched specters, Bhaal's failures, are watching your rise with great anticipation.
My wszyscy, nieszczęsne zjawy porażki Bhaala, obserwujemy tu twój wzlot z ogromnym oczekiwaniem.
In life, I was Abazigal, kin killer of the Five.
Za życia nosiłem imię Abazigal. Byłem bratobójcą i należałem do piątki.
In death, I serve our father still, until the world grows silent.
Po śmierci nadal służę naszemu ojcu, aż cały świat ogarnie cisza.
I offer you instruments which will aid in enacting your foul whims.
Oferuję ci instrumenty, które pomogą ci w realizacji twoich podłych kaprysów.
Opowiedz mi o piątce.
The Five, by order of Father Spawn, were among the first to carve the philosophy that Sarevok's death began.
Piątka. Zakon pomiotów ojca. Jako jedni z pierwszych zaczęliśmy wprowadzać w życie filozofię rozpoczętą po śmierci Sarevoka.
We led our worship by killing the weakest of our own line, writing kinslaying into the canon.
Oddawaliśmy cześć ojcu, zabijając najsłabszych z naszej własnej linii i wpisaliśmy bratobójstwo do kanonu wiary.
We hunted down his insipid fledglings in droves until we were all that was left.
Zabijaliśmy te nijakie żółte dzioby całymi gromadami, aż zostaliśmy tylko my. My i morderca Sarevoka, który z kolei zamordował mnie.
All but Sarevok's own murderer, who murdered me in turn.
Nigdy nie słyszałam o drakońskim pomiocie Bhaala.
I am no half-blooded drake.
Nie jestem półkrwi drakonem. Za życia byłem smokiem w kolorze najczystszego błękitu.
Alive, I was a dragon of pure cerulean chrome.
Ale często z konieczności przyjmowałem ten kamuflaż.
But oft the need arose to disguise myself thus. Yes, Father Bhaal mated with a true dragon.
Tak, ojciec Bhaal spłodził dziecko z prawdziwym smokiem. Módl się, żebyś pewnego dnia dostąpiła podobnego zaszczytu.
Pray one day you have the honor of doing the same.
Pokaż te swoje towary. No i on tutaj ma troszkę interesujących rzeczy. Kaptur skrytobójcy Bhaala, który daje morderczy wzrok. Widzisz w ciemnościach na odległość do 3 metrów, ponadto zyskujesz premię plus 2 do testów inicjatywy. I daje ci widzenie niewidzialnego. My mamy to w oku, nie? Ale możemy dać któremuś towarzyszowi. Zbroja balisty. Lekki pancerz, aura mordu. Wrogie istoty w promieniu 2 metrów stają się podatne na obrażenia kłute, chyba że mają odporność lub są niepodatne na ten typ obrażeń. Zyskaj premię plus 2 do testów inicjatywy. Rękawice balisty, które dają garotę. I tutaj jakieś takie inne itemki. Żelazny sztylet grozy. Gdy postać władająca tą bronią jest ukryta, zadaje ona dodatkowo 1 do 6 obrażeń nekrotycznych. No to można sobie poprzeglądać. Jeżeli coś komuś spasuje, to może sobie zrobić zakupy.
Bring deaths for Bhaal, hallowed child, or die in his name.
Imię Bhaala zadawaj śmierć, święte dziecko, lub umrzyj. Jeżeli macie ochotę, to możecie teraz ich zaatakować i zabić, albo wrócić tu po zabiciu Orin, ponieważ i tak będziecie walczyć, jeżeli wrócicie właśnie, bo może być tylko jeden pomiot Bhaala, prawda? Bo wszyscy tak zaznaczają, a Sarevok niby zaprasza nas, żeby później świętować zwycięstwo. Tak? Oczywiście oszustwo. Dobrze, to następny filmik będzie już w drodze do Orin. Dzięki bardzo za uwagę. W dzisiejszym to już wszystko i do usłyszenia w kolejnym filmiku.